Wystarczy typ 20 kilo cięższy od ciebie, wyższy i obali twoje teorie. Kurwa. Kto was nasłał, nie? Mówi Łukasz Marchewa. No to posłuchaj mnie, Marchewo. Nie wiem, czy wiesz, czy widziałeś na przykład walkę Don Diego ze Słomką, gdzie różnica w wysokości, wielkości była duża, bardzo duża, mimo wszystko. Don Diego wygrał, nie ujmując tutaj nic Słomce, bo 6-0 w Gromdzie to trzeba być naprawdę kurwa kotem, a poza tym strasznie go szanuję. Ale tam mogliśmy zobaczyć różnicę. Przykładowo, tam już mamy walki na gołe pięści. Różnica w wadze robi bardzo dużo, jeżeli idziemy na ring bokserski, mamy sędziów. Czasami może być bokser, który 7-8 kilo nie zdąży zejść w dół i nie dopuszczają do walki, nie? A to jest taka już pierwsza kurwa rzecz, którą ci powiem. Druga rzecz, która jest <laughs> bardzo ważna, to przecież ja, po pierwsze, na tym TikToku to nie chcę se z wami, hejterami, chuja mierzyć, nie? Bo nie muszę, totalnie. Nie muszę. Odpowiadam tobie z tego względu, żebyś zrozumiał, że nie na tym to polega, nie? Na przykład ja wiem, pod którym filmikiem ty mi to napisałeś. Pod filmikiem, w których jest mnóstwo naprawdę bardzo pozytywnych komentarzy. Mnóstwo, ale zaraz do tego dojdziemy. Jak możesz powiedzieć, że ktoś będzie wyższy, nie? <laughs> I 20 kilo kurwa cięższy i obali moje teorie? Skoro te osoby wyższe i cięższe również pobierają ode mnie lekcje <laughs> z tej teorii i się uczą. Ja nie mówię, że wszystko, co ja mam na TikToku, bądź gdzieś rzucam jakiś swój content, ze wszystkim musicie się kurwa zgadzać. Nie musicie się nawet zgadzać z żadną techniką. Tu nie o to chodzi. Ja sobie robię swoje, przekazuję wiedzę po swojemu. Jeżeli ktoś chce sobie coś z tego zabrać, to sobie zabiera, a jeżeli nie, scrolluje dalej. Nie piszę takich pomyj jak ty. Bo powiem ci szczerze, marchewo, nie? Że na ulicy nie ma zasad. Wiesz, o co chodzi? Jak to się mówi, chuda ręka, szczęka pęka. Możesz być większy, spoko, twoim atutem może będzie siła, nie? Ale na pewno nie zwinność, niesprawność. A jeszcze jak ktoś jest ogarnięty w sztukach walki, nie? To masz kurwa ciężki dół. Nie zapomnijmy, że na ulicy, jak się nie da rady ręką, to się grdykę kurwa wygryza. Rozumiesz? Tam nie ma zasad. Także jak dla mnie dno i wodorosty. To co w ogóle kurwa tutaj napisałeś, nie? Poważnie ci mówię. Nie wiem, skąd wy się kurwa bierzecie. Przysięgam. Większość komentarzy jest naprawdę zajebistych, nie? Ale niektóre komentarze to jest ciężki dół. I większość jest tych ludzi, co właśnie tak komentują. Nie macie kurwa właśnie zdjęć profilowych, chowacie się za tą klawiaturą, nie ma już starego prawa konsekwencji, nie? Kiedyś, wiesz, za starych czasów, ja jestem z 85 rocznika, więc u nas za starych czasów tam była krótka piłka. My wiedzieliśmy, że musimy się zachować przy starszych. Wiedzieliśmy o tym. Wiedzieliśmy, że jeżeli na ulicy nie okażemy szacunku, to dostaniemy na pizdę. Rozumiesz? Każdy wiedział swoje miejsce. Każdy wiedział swoje miejsce.
I mimo, że to były czasy dosyć takie, można powiedzieć, tęgie, ale one nas kurwa nauczyły czegoś. Szacunku do siebie nawzajem. Szacunku do siebie nawzajem. Rozumiesz? Jeżeli mój content tobie się na przykład nie podoba, idziesz dalej. Po prostu. A tutaj niektórzy ludzie piszą, ja w boksie pokazuję teorię dla chłopaka, którego ćwiczę online, a on ktoś mi pisze, że mi kopnąłby mnie w udo i zajebałby mi haka, nie? Boże. No to albo przerabiamy boks, albo przerabiamy nogi, albo przerabiamy MMA. Nie można sobie gdybać. A co kurwa, gdy smok wawelski wyleci człowieku nagle i nas wszystkich popali? A co jak babcia będzie miała wąsy? Nie można na filmik spojrzeć i powiedzieć, ja to bym zrobił tak, o, a tu bym zrobił tak. To ja mogę na Tysona filmy wejść i powiedzieć, o kurwa, ty, tam Tyson lewą nogę dał, ale bym mu podcinkę wyjebał i dał strzała. Mordy, skąd wy się kurwa wzięliście? No to jest padaczka, to jest ciężka, ciężka padaczka, nie? Marchewo. Nie powinieneś tak komentować, przynajmniej powinieneś skomentować z szacunkiem, bo uważam, że to, co ja na przykład robię, wkładam w to serducho, wkładam w to duszę, ale robię to też na pełnym, pełnym luzie. Naprawdę na pełnym luzie, nie? To, co nagrywałem ten filmik ze szczotką na przykład, ktoś napisał, dałeś za duży wykrok. Kurwa, okej, spoko, może dałem za duży wykrok na jednym czy drugim ruchu. Mówiłem tylko o stworzeniu kąta i przełożeniu na przykład wagi, nie? Ktoś powiedział, no ale jak przeszedłeś, to prawa ręka spadła ci w dół. Nie spadła mi w dół, ściągnąłem sobie ją w dół, bo to jest mój styl. Wiem, że jak się przechodzi, można mieć rękę na górze, ale niektórzy ściągają ręce w dół po to, żeby gdzieś tam ta aerodynamika lepiej szła. To jest każdego styl. Ja po prostu mam taki styl, a osoba, którą trenuję na przykład online, ja nie muszę jej mówić o tych aspektach. Jeżeli przesyła mi ktoś filmik do korekty i ja widzę, że nie ma przełożenia wagi, to ja się tylko wyłącznie na tym skupiam, nie? Więc ja mogę sobie pierdolnąć gorszy krok, lepszy krok, ale tam, gdzie robię korektę, nie ma bata, żeby ktoś tego nie zrozumiał. Rozumiesz? I na tym to polega, że wy skupiacie się na takich rzeczach, znaczy skupiacie się, no kurwa, tak naprawdę to wy tylko patrzycie oczami takiej osoby hejtującej. Okej, do czego mogę się przyjebać? No ktoś mi napisał, że muszę sobie ogródek ogarnąć, mam brudny ogródek. <laughs> Kurwa. Ale ja mogę mieć brudny ogródek i chuj w to wbijam. Chuj w to wbijam. Bo przekaz, który robię, jest czysty. I czy to robię w ogródku, czy to robię, nie wiem, w piwnicy, czy to <laughs> robię gdziekolwiek, to ja jako osoba przekazuję coś od siebie tutaj ze środka. Rozumiesz? Cieszy mnie akurat, że jest bardzo dużo, naprawdę mnóstwo super komentujących ludzi, gdzie to naprawdę podbudowywuje człowieka. Ja nie uważam się za mistrza świata, nie uważam się za najlepszego w internetach lub za najlepszego trenera, kurwa, nie wiem, w Polsce czy na świecie. Broń Panie Boże. Są ciężkie koty, ciężsi ode mnie, lepsi, którzy powysyłali ludzi na mistrzostwa świata.
Ja zdaję sobie z tego sprawę, ale ja nie jestem tu po to, żeby się z nimi mierzyć, ani z żadnym z was, kurwa ludzie. Macie 400 filmików ponad instruktażowych z mojej strony, gdzie włożyłem w to serducho i duszę. I możecie sobie z tego pobierać. Nie chcecie? Okej, spoko, nie pobierajcie. Scrollujcie dalej, ale jest bardzo dużo ludzi, mnóstwo ludzi. Naprawdę zajebistych ludzi, którzy naprawdę skomentowali, napisali, że są w chuj zmotywowani. Dużo ludzi poszło sobie na worek do garażu. Dużo ludzi mi napisało w prywatnych, że kurde, w alkoholu siedziałem, zobaczyłem ten filmik, tak mnie zmotywował. Po 5 latach boksu, po przerwie muszę wrócić. Trenerze, dziękuję ci. Ja wiem, że wtedy wniosłem coś kurwa od siebie, nie? Że wniosłem coś od siebie po prostu. Ja się wtedy czuję spełniony jako trener, bo swoje powołanie tak jakby jest wypełnione. Moje powołanie jest wypełnione wtedy, nie? Nie wszystko, co robię na tych internetach, czy w tych technikach jest super perfekcyjnie, gdzie tam szpilki nie włożysz pomiędzy. Z tego względu, że jak się skupiam czasami na pewnych aspektach, o niektórych zapominam, ale ja nie muszę, nie muszę. Ja rozkładam to w taki sposób, że rzecz, na której się skupię i ją przekażę, nie ma bata, żeby się nie zrozumiał. Moja prababcia by to zrozumiała nawet, nie? Bo to pokażę w taki sposób i w tak prosty sposób to przekażę, jak chłop do chłopa, tak po chłopsku, w chłopskim języku, nie? Typowym. Ale ten język najczęściej przechodzi, najczęściej jest zrozumiany właśnie. Ja nie muszę się spuszczać. Ja to robię na totalnym, totalnym luzie. Na totalnym luzie. No ktoś mówi, że wiesz, co jak wyciągnie ktoś broń? Taki jesteś kozak, a co jak ktoś broń? Ja nie jestem kozak. Nie chcę być kozakiem. Nie chcę być nawet mierzony jako kozak albo osoba, nie wiem, Superman. Jak ktoś wyciągnie nóż, to co wtedy zrobisz, cwaniaczku? Ktoś napisał. Kurwa. Zawijam się na pięcie i uciekam. Oczywista sprawa. Nikt tu nie jest Supermanem. Ja przekazuję content techniczny. Jeżeli nie miałbym wyjścia, byłbym w pomieszczeniu, w którym ciasnym pomieszczeniu nie ma wyjścia, widzę, że ktoś idzie z nożem, no to okej, survival mode, nie? Survival. Próbuję przede wszystkim złapać go za tą rękę, w której jest nóż, nie? Albo mieć, nie wiem, czy widzę, że jest otwarcie, walę go od razu na dziurę. Musiałbym, bo nie miałbym wyjścia wtedy. Ale ogólnie jakbym widział, że ktoś wyciąga kosę, zawijam się na pięcie. Albo biorę coś, nie wiem, dłuższego, kija, przedłużenie ręki, krzesło, śmietnik na ulicy, cokolwiek, żeby gdzieś zareagować. Ale mordy, kurwa, no nie róbmy, że se jaj. Skąd wy się bierzecie? Was jest więcej jak kurwa grzybów po deszczu, nie? Was trzeba normalnie tępić. Was trzeba tępić. Niektórzy mówią, że no nie ma co się tam przejmować. Spoko, ja też poblokowałem was mnóstwo. Dzięki Bogu aż na tyle hejtów aż z takim hejtem się aż nie spotkałem. Ale wy podcinacie ludziom skrzydła, nie? Są ludzie, którzy kreują sobie własny content. Każdy z nas, kto kreuje własny content, co by to nie było, czy to jest pieczenie chleba, gotowanie, fitness, kulturystyka, coś z motoryzacją. Każdy z nas, kto ma content, nie chce lub obawia się hejtowania. Z tego względu, że Żyjemy w czasach, w którym każdy z nas zmaga się z czymś w środku. Każdy z nas w środku ma lipę. Nie mówię, że każdy do końca, ale większość z nas ma lipę. Ludzie mają depresję. Niektórzy mają socjalną fobię, ataki paniczne i tak dalej. My to wszystko dzierżymy w sobie. Tutaj na zewnątrz każdy pokazuje taką tęczę, wiesz, trochę, że wszystko jest takie piękne, cudowne i wow. Nie jest. Nie jest. I czasami wystarczy jeden zły komentarz i osoba na przykład zamyka sobie konto. W sensie nie, dobra, chuj, nie robię tego. Po prostu ktoś mu podciął skrzydła, już po prostu miał dość. Jeden komentarz ekstra powoduje, że ktoś samobójstwo popełnia, nie? Po prostu. Mordy, wy się kurwa ogarnijcie. Jedna dziewczyna była w ciąży, widziałem, jak ktoś napisał jej pod film, pod zdjęciem w ciąży, że ma nadzieję, że jej dziecko umrze w łonie. Czajcie bazę? No i weź tu nie zareaguj. Przecież jak my nie będziemy was kurwy tępić, to wy się nigdy nie wytępicie. Będziecie się czuli po prostu bezkarni. Nie ma tego prawa konsekwencji, o którym mówiłem, nie? Prawo konsekwencji polegało na tym, że wiedziałeś, okej, coś powiem nie tak, będzie konsekwencja. Wy w internetach nie macie konsekwencji. Wyciągacie swoje pomyje, a jeszcze ten, kto kreuje content, wam odpisze, jakoś tam, wiesz, że się wkurwi, pociśnie wam ostro, to jeszcze zgłosicie go i TikTok mu na przykład <laughs> zbanuje konto, nie? No czaisz, no przecież to jest podwójne jebnięcie dla takiej osoby, nie? Wy musicie ogarnąć dupy, poważnie, bo my mamy siłę w sobie, taką, że możemy kogoś zbudować lub kogoś zniszczyć, nie? Po prostu. Jeżeli nie masz nic dobrego do powiedzenia, konstruktywnego, a jak dasz konstruktywną krytykę, to zrób to w taki sposób merytoryczny, żeby osoba nie ujęła się, nie przyjęła tego od ciebie. Ktoś powie, no ale co, to masz taką słabą psychikę? Nie, nie. Po prostu nie lubię kurestwa. Nienawidzę tego. Nienawidzę tego. Jeżeli masz możliwość kogoś zbudować, to go zbuduj. Nie podcinaj ludziom skrzydeł. Mi nie podetniesz skrzydeł, bo moje skrzydła są kurwa z żelaza. Mnie nikt nie podetnie, ja w środku <laughs> wiem, kim jestem. Ja znam swoją wartość. Znam swoją wartość, ale mimo wszystko, mając content, tak, każdy z nas myśli o was hejterach. I sobie myśli, kurwa, no mam nadzieję, że nie. Bo oczywiście, że tak. Że tak myślimy. Każdy z nas tak myśli. Nawet ci, co mówią, nie, mnie kogoś opinia nie obchodzi. Obchodzi nas zawsze ludzi opinia. Zawsze. Bo od dziecka chcemy być akceptowani. Od dziecka. Każdy z nas chce być akceptowany. Przyjęty. Rozumiesz? Więc wracając tutaj do meritum, nie? Tych <laughs> 20 kilo cięższy od ciebie, wyższy i obali twoje teorie, to powiem ci szczerze, że <laughs> jakby wielkość grała rolę, to królem dżungli nie byłby lew, tylko słoń na przykład, nie? Rozumiesz? Totalnie cię nie pozdrawiam, Marchewo. Totalnie. Nienawidzę was z całego mojego serca i zawsze będę was nienawidził, bo to, co robicie, jest brzydkie, złe, okrutne. Okrutne. Wy wypierdalacie swoje pomyje i idziecie dalej, nie? A komuś to zostaje. Tak się kurwa nie robi. I mam nadzieję, że wróci kiedyś te nasze stare prawo konsekwencji takiej z ulicy.
De facto myślę, że już nie wróci, bo wszyscy się chowacie już za tymi internetami, nie? Jeszcze macie RODO w Polsce. Nie da się was wytropić. Rozumiesz? Jakby się dało, myślelibyście, co piszecie. A ten filmik jest ku przestrodze dla reszty was, komentujących. Ja jeszcze dodam, że ktoś napisał, że jestem taki chudy, jak taki pająk może przekazywać wiedzę? Wow. Przecież wiedza nie podchodzi z mojej masy mięśniowej, ani kurwa z tego, jaki jestem długi czy wysoki. Wiedza moja pochodzi stąd, z serca i stąd. Oraz z duszy. I tego, czego się nauczyłem i co chcę przekazać. Nie podoba ci, lecisz dalej. Jak ci się nie podoba, nie? Ja sobie czasami ściągam rękę tam gdzieś, czy nogę, czy co. Nie gra roli. Nie gra roli, ale to, na czym się skupiam, jest zawsze takie, jakie powinno być. I ludzie naprawdę, naprawdę są bardzo wdzięczni. A ty powinieneś, kurwa, spojrzeć w lustro i pomyśleć, ale jestem, kurwa, marchewa, nie? Nie pozdrawiam cię z całego mojego serca. Nie życzę ci miłego dnia. Ani wam resztą hejtującym. Nie życzę wam miłego dnia, nie pozdrawiam was i myślę, że grono ludzi moich obserwujących również was, kurwa, nie pozdrawia, nie? Nara.